Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotuję sernik w takiej odrobinę mojej zwariowanej wersji, ale będzie przepysznie. Tak więc zacznijmy. Zacznę od rozpuszczenia masła i białej czekolady. W jednym rondlu rozpuszczam samo masło, a w drugim masło z czekoladą. I po rozpuszczeniu studzimy. Te składniki muszą być płynne, ale nie gorące. Czekoladę z masłem mam przestudzone i mogę działać dalej. Ser na razie na bok. Zaczniemy od przygotowania ciasta. Do miski wbijam 3 jajka. W całości. No oczywiście bez skorupek. Sypuję cukier i ubijam na gładką, puszystą masę. Do ubitych jajek dolewam czekoladę. Tutaj delikatnie mieszajmy. Wlewam ekstrakt waniliowy i już do mąki dosypuję proszek do pieczenia. I delikatnie przemieszam. I mąkę obowiązkowo przesiejmy. Połowę ilości mąki i wlewam połowę mleka. I tylko delikatnie mieszamy do połączenia się składników. I za chwilę druga porcja. Ciasto mam wymieszane, odstawiam na bok i przygotuję masę serową. Do miski wbijam 3 jajka. Dosypuję cukier i ubijam tylko przez chwilę do połączenia się jajek z cukrem. Jajka delikatnie roztrzepane i teraz wlewam ekstrakt waniliowy, masło i dosypuję budyń. Budyń i kakao możemy przesiać, żeby nie było grudek. I dokładam ser z wiaderka. Miksujemy tylko do połączenia się składników. Ser nie lubi zbyt długiego napowietrzania. 2/3 ciasta przelewam na blachę o wymiarach 25 na 30. Przelejmy i równomiernie rozprowadźmy. Na ciasto ląduje moja ulubiona masa serowa. Wykładam i równomiernie rozprowadzę. Na masę serową wykładam kleksy białego ciasta. Tutaj jakoś porozrzucajmy je po całym.
I teraz na przykład widelcem poróbmy jakieś esy floresy. Coś takiego. Przygotowane ciasto wstawiam do piekarnika rozgrzanego do temperatury 170 stopni i będę piekł przez około 50-55 minut, no ale oczywiście tutaj kontrolujmy, żeby nie spalić. Sernik upieczony i teraz przygotuję polewę. No przecież nie zostawię go takiego roznegliżowanego. Do rondla wykładam masło, wlewam mleko, cukier i kakao. I całość rozpuszczam. Rozpuszczam i mieszam. Gorącą polewę wylewam na ciasto. Posypuję płatkami migdałów i poczekam, aż masa zastygnie. Ja wiem, miałem poczekać, aż masa zastygnie, ale moje łakomstwo jest silniejsze ode mnie i muszę spróbować. Nie ma rady. Tak wygląda po przekrojeniu, czyli fantastycznie. A jeśli chodzi o smak, już Wam mówię. Istna rozkosz. Jak dla mnie bajunia. Fantastyczne. I wbrew pozorom, takie proste w przygotowaniu. <clears throat> Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja robię kawę, idę zajadać. Bajunia.